Setki specjalistów od cosplayu bezpieczeństwa przekrzykują się w sekcji komentarzy, kto ma rację. A ja zastanawiam się, w czym problem.
Po pierwsze, problem jest w niejasności nowego regulaminu. Sama mówisz, że wolno wnosić rekwizyty z gumy, plastiku itp. Tylko że nie wiem, czy wiesz, ale to, co mówisz, tyczy się tylko rekwizytów przypominających broń białą, a nie broń palną. W poprzednim zdaniu czytasz oryginalne ogłoszenie i jest jak byk. Nie wolno wnosić na teren rekwizytów, które mogą zostać pomylone z bronią. Jak bliskie podobieństwo to zbyt bliskie podobieństwo? Na dodatek Pyrkon sam ze sobą się nie zgadza, bo mimo że zabroniono rekwizytów drewnianych, to jednak można, o jednak nie. A może jednak? Lepiej zapytajcie w mailu, który podaliśmy, bo na przykład mówimy, że cosplay z Warhammera 40k jest w sumie okej, ale okazuje się, że... No ale oczywiście nie każdy cosplay z tej serii, tylko ten dokładny, który podaliśmy. Po drugie, regulamin Pyrkonu podzielił budowaną latami społeczność na dwie, a nawet w sumie na więcej części, bo cosplayerzy z maskarady mogą mieć duże cosplaye utrudniające ewakuację, ale jak nie będziesz w konkursie, to nie masz opcji dostąpienia tego zaszczytu. Ba, nagle połowa ludzi będąca w różnych fandomach okazuje się być po prostu z Pyrkonu wyproszona, mimo że Pyrkon sam korzystał, a nawet reklamował się ich obecnością. W końcu po trzecie, problem bezpieczeństwa nie jest rozwiązany w żaden sposób przez nowy regulamin, bo same w sobie mundury czy fejkowa sprawdzona broń nie prowadzą do większych problemów. Prowadzi do nich zbyt nieliczna, niezorientowana albo leniwa ochrona, której szkolenie mogłoby zapobiec całemu temu fiasku. By the way, kończysz filmik mówiąc o tym, że u nas w Japonii takie zasady są i cytując ciebie, konwenty się odbywają i nikt nie płacze. Zauważ mimo to proszę, że jak sama pokazujesz na swoich filmikach, kultura w Japonii jest zdecydowanie różna od kultury polskiej i te zasady były wcielane od lat, a nie wrzucone na Facebooka w losowym dniu, na dodatek już po sprzedaży pierwszej puli biletów. A te osoby, które według ciebie płaczą, to osoby, które chciałyby przejrzystości od Pyrkonu, jasnego podania przyczyn zmian i odpowiedzi na ich liczne pytania. Podsumowując, twój filmik niestety zawiera 100% sarkazmu i 0% merytoryki, której ten problem wymaga. Do better. A jeśli wy chcecie usłyszeć wszystko o tej dramie, to już niedługo na YouTubie pojawi się mój filmik opisujący każdy aspekt zmian, które wydarzyły się od A do Z. A jeśli mi nie wierzycie, to powiem tyle. Sam research zajął mi grubo ponad tydzień i to taki intensywny. Dajcie znać, kto czeka na premierę. Bye!